Że ja oprócz motoru mam wszystko, więc się latało między innymi.
One eternity later.
I'm in Stockholm! Jestem taka excited. Jestem taka excited. Pomińmy fakt, że wyglądam teraz troszeczkę strasznie. Ogólnie spałam dzisiaj 2 godziny, niecałe, więc jestem też zmęczona. Poszłam spać dopiero o 1:00, ponieważ przez godzinę kręciłam się po wpłatomatach, bo był jakiś mega problem z wpłaceniem pieniędzy, ale nieważne. Montowałam też film. Zależało mi na tym, żeby ten film wyszedł przed moim wyjazdem, więc montowałam go i montowałam go mega długo. Nie wiem, o co chodzi, ale czasem nagram takiego weekly vloga, który się składa z tylu małych rzeczy, które trzeba pozmieniać, zmontować i realnie montowałam ten film przez ponad 2 dni. Wiadomo, z przerwami, bo miałam studia i tam inne swoje rzeczy, ale still jakby to jest u mnie rzadkość, żebym ja siedziała i siedziała nad jakimś filmem, więc on wyjdzie dzisiaj za chyba 5 godzin. Jest, za 5 godzin. No więc co, wstałam o 3:00, o 3:20 miałam zamówionego Ubera na lotnisko. Lecieliśmy jakąś godzinę 15, więc mega szybciutko, ale lądowałam na lotnisku, które jest mega daleko od centrum, więc po samolocie musiałam wsiąść do autokaru i jechałam z 1,5 godziny do takiej stacji centralnej w Sztokholmie. Plan w ogóle był taki, że miałam nie brać ze sobą laptopa i miałam wziąć książkę i telefon i wiadomo, jakieś essentials. I jestem mega zła, że mi się tak nie udało, ale realnie zrobiłam wszystko, żeby zdążyć zmontować ten film. Nie udało mi się, więc no musiałam wziąć po prostu tego laptopa. No i co? Check-in miałam o 12 i co się okazało? Ja byłam pewna, że ja będę tutaj mieszkała przez te 4 dni z właścicielką. Okazało się, że nie. Ta właścicielka się teraz ze mną jakby wymieniła i ona gdzieś pojechała, powiedziała mi, że jej nie będzie. Więc mam dosłownie całe mieszkanie dla siebie za naprawdę śmieszne pieniądze, więc po prostu to jest jakieś przeznaczenie ten wyjazd. I jestem mega, mega szczęśliwa, że tutaj jestem. Bardzo potrzebowałam takiego czasu ze sobą. Bardzo, bardzo, bardzo. Jestem mega podekscytowana. To było moje marzenie. To było moje marzenie na ten rok. I mam nadzieję, że to też kogoś zainspiruje do tego, żeby wychodzić ze swojej strefy komfortu, bo Why not? Pokażę wam mieszkanie. Okej, tutaj jak się wchodzi, to jest moja sypialnia. Really cute. Tutaj mamy łazienkę. Tutaj będziemy nagrywać Get Ready With Me. Yes. <laughs> Przechodzimy do kuchni. Jest przesłodka. Jest mega skandynawska moim zdaniem. Jest taka bardzo cozy. Okej, i teraz najważniejsze. Przechodzimy do salonu, który uważam, że jest po prostu przecudowny. Będę tutaj teraz spędzała swoje wieczory przy winku. I jak się nawet troszeczkę rozpogodzi, to mam opcję wyjścia na taras. Także tak, jaki mamy plan? Plan jest następujący. Muszę się ogarnąć, muszę zrobić sobie makijaż i wybrałam miejscówkę, do której chciałabym iść na lunch, bo robią tam jakieś mega dobre bajgle i wyglądają trochę jak takie bajgle z LA. I to jest coś, na co mam właśnie ochotę. Look. Ogólnie kupiłam sobie też kartę na metro, którą uważam, że jest tak cholernie droga, że ja nie wiem, <laughs> przeraziło mnie to, ale trudno. Trudno, jestem już tutaj, więc nie mam innego wyjścia, że tak powiem. Ja mieszkam dosyć daleko od centrum, ale jestem bardzo blisko stacji metra i mam dosłownie jedną linię metra do centrum, więc tam pojedziemy i stamtąd się już będziemy przemieszczać wszędzie pieszo, bo taki jest ogólnie plan na ten wyjazd. Nie mam zamiaru jeździć za bardzo, tylko mam zamiar chodzić, bo jestem tutaj tylko na 3-4 dni, więc realnie chcę zobaczyć jak najwięcej, a najwięcej zobaczymy chodząc. So, okay, see you later, alligator. Ogarniam się. We are going out. Niestety z laptopem, ale nic już na to nie poradzę. Ready. Let's go! Oficjalnie mam urlop. Skończyłam montować już film. Eksportował się i jest dodany na 18. And that's all. I mam wolne i nie muszę się już przejmować montażem niczego. Mogę eksplorować miasto i jara mnie to strasznie. Fajnie. W ogóle kocham to uczucie, kiedy zmontuję już film. Jest on dodany i mogę się skupić na kolejnej rzeczy. Znaczy to mi nie daje spokoju po prostu.
Mega cute. To jest dosłownie najmocniejsza selekcja futer, jaką widziałam gdziekolwiek. Mijałam po drodze 7-Eleven i nigdy nie byłam w 7-Eleven. Więc weszłam, bo jestem mega ciekawa, jak wygląda tutaj. Ale szczerze mówiąc, nie ma szału. Wygląda jak zwykły sklep. Zastanawiacie się teraz może, Jasmina, czemu czeszesz włosy widelcem? Otóż zapomniałam wziąć szczotki. Zauważyłam w sobie taką cechę charakteru, że ja nieważne, jeżeli czegoś mega potrzebuję w danym momencie, to jestem bardzo często, tak w 99% sytuacji, znaleźć rozwiązanie na to. I pamiętam, że jak byłam dzieckiem, nie chodziłam na żadne harcerstwo, chociaż raz się zapisałam, ale pamiętam, że mój tata mnie od razu wypisał, jak tylko przyszedł mnie odebrać po jednym spotkaniu, bo pan bardzo śmierdział od harcerstwa. Jak ja byłam dzieckiem, to mi to tak bardzo nie przeszkadzało, ale mieliśmy to zajęcie w takiej kanciapie i mój tata stwierdził, że on nie pozwoli mi na coś takiego. Tak więc wtedy się zakończyła moja przygoda z harcerstwem. Wracając jest 22:21 i kładę się spać, jestem na maksa zmęczona. Jutro planuję wstać o 7 i wychodzę z domu na, myślę, że większość dnia. Planuję jutro zakupy i usiąść po prostu gdzieś z książką. Mam jakieś spoty już powybierane. Miałam w ogóle dzisiaj taki bardzo turystyczny dzień. Jest możliwe, żebym sprawdziła trasę dzisiejszego dnia. Chcę to zobaczyć. Bo jednak nie zrobiłam aż tak dużo kroków, jak myślałam, bo zrobiłam 16 tysięcy kroków. A byłam pewna, że ponad 20. Te spacery to jest naprawdę game changer. Ale no, wracając, miałam taki właśnie turystyczny dzień. Po prostu nawet nie patrzyłam za bardzo na mapie, jak idę. Chodziłam po prostu jak najwięcej mogłam. I w pewnym momencie, jak już byłam mega zmęczona, to poszłam w stronę metra i wróciłam do domu. Okej, besties, jest 11:39, więc jest <laughs> troszeczkę później niż sądziłam, że wyjdziemy. That's okay. Lecimy na śniadanie, jestem mega głodna.
Jakie oświetlenie, damn. Zauważyłam, że mega się wyrobiłam już w gadaniu do kamery przy ludziach i nie powoduje to u mnie takiego stresu jak kiedyś, więc mega się cieszę. Jesteśmy w cafe i byłam pewna, że tutaj dostanę śniadanie. Okazało się, że nie ma śniadania, jest tylko kawa i ewentualnie jakieś słodycze, więc wzięłam sobie cinnamon buna, który jest mega smaczny. Ogólnie jestem teraz w krainie bułek słodkich, więc ja jestem po prostu w niebo wzięta. Więc robię sobie pit stop, wypiję kawę, zjem, poczytam książkę i lecimy dalej. Przejdziemy się i myślę, że znajdziemy po prostu jakieś miejsce na lunch. Zaczęłam aktualnie czytać The Diary of a CEO. Wzięłam sobie specjalnie książkę po angielsku, bo ostatnio jak czytałam romansidło po angielsku, to czytało mi się ok, więc chcę się bardziej wyrobić w czytaniu w innym języku. Samo to, że ta książka już ma zupełnie inne słownictwo niż romansidło, więc to będzie dla mnie challenge. Kawa jest przepyszna. Okej, wychodzę na spacer. Mogę zobaczyć sklep Acne Studio, bo w Sztokholmie mają po prostu przepiękny, przepiękny sklep. Więc tam zmierzamy. Mam tam 30 minut pieszo. Jedyne moje spostrzeżenie na ten moment jest takie, że ludzie są tutaj bardzo tacy mało przyjaźni. I don't know. Jakby w porównaniu do miejsc, w których już byłam na świecie, tutaj jest bardzo tak chłodno, takie chłodne podejście do ludzi, jeżeli nie jest się stąd. Takie jest moje spostrzeżenie. Okej, peace out. Oh my god, how cute is this place? Wzięłam podobno jakiś mega specjał. Jest to ciasto marchewkowe i podobno jakieś mega wystrzałowe.
Förstörde jag hela utsikten?
Oh gosh. Moja nietolerancja laktozy teraz będzie cierpieć, but I don't care.
Miałam właśnie przecudowną konwersację z panem w kosie. Mianowicie odpowiedziałam mu hej i powiedział mi, że Boże, że to było najmilsze hej, jakie on usłyszał przez ostatnie pół roku. I ja mówię, że Jezus, czemu, że przykro mi to słyszeć. A on, że właśnie, że on nie jest stąd, ale zaczął marudzić po prostu na kulturę, że jest tutaj strasznie dużo indywidualistów i nikt tak naprawdę nie chce w ogóle wchodzić w jakąkolwiek konwersację z innymi i że jest to depresyjnie. No i ostatecznie wymieniliśmy się nawet Instagramem i zaprosił mnie na wyjście, więc that was cute. That was cute. To jest jedna z lepszych rzeczy, jakie jadłam. Przesada. Chciałam wziąć ten sweter, ale kosztuje 300 zł. Uważam, że jest to lekka przeginka, bo jest dosyć znoszony i taki widać, że jest taki rozciągnięty. Więc nie biorę go. Szkoda, bo it's a vibe. Ale trudno, będziemy szukać dalej.
One eternity later.
Okay, so I'm really fucking stupid. Przecież jest zaraz 23 i realnie otwarte są tylko bary. A nie będę siedzieć w barze, w ogóle nie mam nawet na to ochoty. Więc <laughs> we're going back home. Ale stwierdziłam, że to nie może być stracony wieczór, więc idę do 7-Eleven, kupię jakieś przekąski i po prostu włączymy sobie serial w domu. And that's great. Wyśpię się. Jutro mamy nowy dzień. I am so happy.
Mamy piątek, mamy przedostatni dzień wyjazdu. Nie mam jeszcze dokładnego planu na dzisiaj. Będziemy na pewno zwiedzać. Co jest najfajniejsze w solo tripie? To, że dosłownie cały czas noszę to samo, bo nawet nie mam ochoty za bardzo się przebierać. Chodzę w dresach. I szczerze mówiąc, to wynika z tego, że po prostu jest tutaj zimno i stawiam na wygodę. I te dresy z Market Project mega naprawdę są przyjemne do noszenia i są mega grube, więc bardzo dobrze mi się tutaj sprawdzają.
Okay, let's go.
Idziemy teraz do miejsca, które nazywa się Greasy Spoon. Z tego, co widziałam, to są tam takie porządne śniadania. A dzisiaj mam ochotę się najeść. Więc lecimy tam. Jestem ciekawa, czy będzie spoko. Okej, ostatecznie pojechałam na drugi koniec <laughs> miasta, żeby zmienić miejscówkę, ponieważ to Greasy Spoon, szczerze mówiąc, totalnie nie odpowiadało mi estetyką. I tak, jest to dla mnie bardzo ważne. I jakby jest to moje przedostatnie śniadanie tutaj, więc nie mam zamiaru siadać gdziekolwiek. Więc pojechałam na drugi <laughs> koniec miasta. Idziemy do Pom and Flora Cafe. I oczywiście wam wszystkie te miejscówki rozpisuję tutaj, więc będziecie mogli sobie wrócić do tego filmu w każdym momencie, jeżeli będziecie lecieć do Sztokholmu i sobie sprawdzić, gdzie chodziłam. Jestem już głodna.
Czuję, że to czas na kawę i ciastko. Lecimy do Stora Bageriet, bo najbardziej mi przypasowało to miejsce na ten moment, więc yeah. Jest 20 i zabieramy się dzisiaj na miasto. Idziemy na kolację i totalnie wychodzimy ze swojej strefy komfortu, więc zabieram was ze sobą. Trafiłam na naprawdę super miejsce, więc jestem mega excited. Nie wiedziałam w ogóle, na co mam ochotę, bo jestem mega głodna, więc poprosiłam panią, żeby wybrała tak naprawdę za mnie. Jestem mega otwarta na wszystko, więc dostanę jakieś trzy mniejsze dania i czekam na winko. And I'm having the time of my life right now, so I'm happy. Okay, I'm not gonna lie, that was amazing. That was amazing. I zupełnie szczerze, nie wiem, czemu się tak stresowałam. Jeszcze usiadłam przy barze. To jest też pro tip. Jeżeli idziecie gdzieś sami, fajnie jest usiąść przy barze, od razu jesteście w takiej otwartej pozycji. Rozmawiałam z kelnerką, która okazało się, jak już mówiłam, że mieszkała w Polsce przez jakiś czas, więc jak tylko powiedziałam, że jestem z Polski, to była w stanie ze mną porozmawiać po polsku. I to było też mega miłe. I naprawdę mam mega, mega dobry feeling. To był taki naprawdę bardzo fajny wieczór. Po prostu. Że wyszłam sama, a realnie miałam z kim pogadać. Jeszcze akurat dzwoniłam się z moim tatą, więc też chwilę pogadaliśmy. Pysznie zjadłam. Naprawdę przepysznie. To był bardzo dobry wieczór. Naprawdę to, co chcę powiedzieć, to serio nie ma się czego bać. Jeżeli myślicie o tym, żeby gdzieś pojechać samemu, do it. Naprawdę. 3 noce gdzieś samemu spędzić, cudowny czas. I naprawdę to wychodzenie samemu nie jest takie straszne. Oh, I'm so happy. I'm really fulfilled.
Mega dobra. Jest za 5 dziewiąta. Oczywiście musimy zaliczyć jeszcze kawę i deser. Przede wszystkim mega potrzebuję kawy. Więc pojedziemy sobie do Fabrik, tam jeszcze nie byliśmy. Więc idziemy na Slussen, stamtąd się przejdziemy do kawiarni Fabrik. Fabrik jest tutaj, zauważyłam, taką sieciówką, ale mają naprawdę fajne wypieki, więc idziemy tam. Slay. This is it. Bye! Okej, weszłam jeszcze do Nelly Store i będziemy przymierzać parę rzeczy. Bo znalazłam taką mega cute piżamkę.